Yy, słuchaj, a my nie, nie zamawialiśmy z tobą to i to ja czasami? O człowieku, ty bierzesz, podjeżdżasz kurs, nie to i to i je. Przyjeżdża, każdy dwójkę ci zrzuca, kurwa, kasujesz dyszkę, człowiek.
Nie, tak.
Bo ja nie wiem, jak można nie pójść do toalety.
No, właśnie. Dasz radę.
No i cztery minutki jeszcze pokazuję.
Nie, spoko, spoko, ja go już trzymam. Ja już zakręciłem szmatę tak, że nawet kropla nie wyleci. Ale człowieku, kurwa, sądzę na pasku w T V N nie byś był, kurwa, sławny.
Tej niebieskiej nysce.
I później, o, w tym Krakowie cały czas nowe pomysły. A wiesz, jakby się sztywny klocek. Pierdolisz tę dyskę, człowieku, dwa zapachy do środka wjebiesz. A motto na górze napiszesz: była udana nocka, przyjdź do nas, walnij klocka.
Nie mogę, nie!
Ale jeszcze nazwa może być krakowski baton.
Obważanek! I przysięgam ci, ja już dwa tygodnie nie paliłem jazzu, nie?